Co Karol Nawrocki przywiezie z wizyty u Donalda Trumpa? Czy kolejne uśmiechnięte zdjęcie z Białego Domu, co świadczyłoby o tym, że wciąż nie wyszedł z kampanii wyborczej i ta wizyta jest kolejnym jej elementem? I co to oznacza dla polskiej polityki międzynarodowej? Czy jesteśmy świadkami tworzenia nowych standardów relacji rząd-prezydent, jeśli chodzi o politykę zagraniczną? Zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania mojego kanału, bo dzięki temu razem zaglądamy za kulisy polityki. Aleksandra Pawlicka, zapraszam. Proszę Państwa, jesteśmy świadkami dosyć groźnej sytuacji, jeśli chodzi o politykę zagraniczną. Mieliśmy incydent z notatką, czy też instrukcją, z instrukcją ministra spraw zagranicznych dla prezydenta dotyczącą jego wizyty w Stanach Zjednoczonych. To standardowa procedura, w której rząd pokazuje prezydentowi reprezentującemu kraj w zagranicznej podróży, co leży w interesie kraju, co należy mówić, o co należy zabiegać, żeby ta wizyta była z dobrym skutkiem dla państwa. I cóż się stało? Ta notatka w dziwny sposób wyciekła do mediów. Stało się to po raz pierwszy w trzeciej Rzeczpospolitej. Jak mówią moi rozmówcy, nigdy dotychczas taka rzecz nie miała miejsca, więc jest to bez precedensu i jest to nie tylko złamanie dobrych manier, ale przede wszystkim pewnego uzusu i pewnej tajemnicy w prowadzeniu polityki zagranicznej. Co więcej, ministrowie prezydenta przystąpili do frontalnego ataku i krytyki tych instrukcji. Pojawiły się takie słowa jak żart, żenująca informacja, pomyłka. To mówił szef kancelarii prezydenta oraz prezydencki rzecznik w mediach, komentując tę ujawnioną instrukcję. Sam minister Sikorski był dość powściągliwy, ale też powiedziałabym, że z takim, z taką nieskrywaną irytacją napisał w mediach społecznościowych, że owszem, notatka nie była tajna, ale radziłby prezydentowi, aby sprawdził, który z jego doradców był takim durniem, takim durniem, że notatka została ujawniona. Tam nie było rzeczywiście wielkich może tajemnic i to, że sprawa wojny w Ukrainie jest żywotną sprawą Polski, a najważniejszą wśród nich jest stacjonowanie wojsk amerykańskich w Polsce jako gwarant naszego bezpieczeństwa i uzyskanie takiego zapewnienia, że nadal będą stacjonować, może nie jest jakimś odkryciem. Jednak są to wewnętrzne sprawy, które nie powinny wyciekać, a przede wszystkim nie powinny być przedmiotem takiej politycznej wojny, która ma służyć tylko i wyłącznie podbijaniu bębenka i robieniu szumu. Co więcej, nie jest prawdą to, co głoszą prezydenccy urzędnicy, że nie mają żadnego wsparcia, nie mają żadnego partnera w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, jeśli chodzi o przygotowanie tej wizyty. Dlatego, że ministerski Znaczy prezydencki minister Marcin Przydacz, odpowiadający za politykę zagraniczną, pojechał dwa tygodnie przed tą wizytą do Waszyngtonu. Był gościem polskiej ambasady, rozmawiał z tamtejszymi urzędnikami, oni go przygotowywali, opowiadali, co jest możliwe. Te wszystkie ustalali szczegóły dotyczące tej wizyty. Te ustalenia dotyczyły zarówno logistyki, czyli tego, kto, jak, gdzie, kiedy spotkanie, kiedy lunch, bo wiemy, że najpierw o jedenastej spotkanie prezydentów, potem lunch, jak również tego, że prezydent Karol Nawrocki będzie nocował prestiżowo w Blair House, czyli takiej rezydencji prezydenta Stanów Zjednoczonych przeznaczonej dla ważnych gości, mimo że to nie jest wizyta oficjalna, tylko wizyta robocza. Będzie nocował w tymże domu gościnnym, który znajduje się niedaleko Białego Domu. To wszystko było ustalone. Kontakty między ambasadą, czyli przedstawicielstwem polskiego rządu w Waszyngtonie i Pałacem Prezydenckim były cały czas utrzymywane do końca ubiegłego tygodnia, więc te relacje są, są budowane. Przyjeżdżali także urzędnicy, którzy już zajmowali się szczegółowymi rozwiązaniami. Natomiast oczywiście to wszystko służy tworzeniu takiej opowieści, że Pałac Prezydencki Karola Nawrockiego to jest ta jedyna instytucja, która może odpowiadać za relacje Polski ze Stanami Zjednoczonymi, że rząd jest w tej kwestii kompletnie niesprawny, kompletnie nie potrafiący sobie radzić. A przede wszystkim teraz najważniejsze jest to, czy ta logistyka, czy ta oprawa tej wizyty to będzie to, na czym się ta wizyta skupi i zamknie, czy Pałac Prezydencki będzie chciał wykorzystać no właśnie ten nocleg w Blair House, ten lunch i to spotkanie w Owalnym Domu jako mechanizm pompowania wizerunku Karola Nawrockiego i służący tylko i wyłącznie tej P R-owskiej stronie tej wizyty, czy jednak ważna będzie także ta część merytoryczna, czyli to, co nazwalibyśmy programem tej wizyty, to, czemu służyła owa instrukcja Ministerstwa, Ministerstwa Spraw Zagranicznych i co jest przygotowywane jako ta główna treść, to główne menu wizyty Karola Nawrockiego u Donalda Trumpa. A na stole, na stole jest przede wszystkim obecność wojsk amerykańskich w Polsce. Dlaczego to jest tak bardzo ważne? No oczywiście dlatego, że mamy wojnę za naszą wschodnią granicą i Amerykanie są ważną częścią odstraszania Moskwy od jakichkolwiek zakusów, próby przekroczenia tej granicy na Bugu. Ale też trzeba wiedzieć, że w tej chwili w Białym Domu odbywa się przegląd obecności wojsk amerykańskich na całym świecie. Robi to minister obrony, sekretarz obrony U S A Pete Hegseth, a tak naprawdę to jego człowiek Elbridge Colby, który jest głównym zwolennikiem w administracji Trumpa odchudzenia obecności amerykańskiej w Europie i przerzucenia amerykańskich wojsk do Azji, ponieważ Colby uważa, że to właśnie Chiny są największym zagrożeniem dla Ameryki i tam należy skierować główną obronę. Rzecz w tym, żeby w tej puli amerykańskiej obecności w Europie dostrzegać, że czym innym są wojska amerykańskie gdzieś w dalszych regionach Europy, a czym innym w tej tak zwanej flance wschodniej, czyli w Polsce, która jest bezpośrednio zagrożona sąsiedztwem i atakiem przez Rosję, a jednocześnie jest tą państwem graniczącym z objętą wojną Ukrainą. I teraz w Polsce stacjonuje około dziesięć tysięcy amerykańskich żołnierzy. Stacjonują zarówno w takiej formie stacjonarnej, jak i w formie kontyngentów rotacyjnych. I ważne jest też to, żeby ten, tę proporcję tych, którzy są tutaj na stałe, zwiększać, a tych, którzy są rotacyjnie, zmniejszać. Ale generalnie chodzi o to, by te dziesięć tysięcy, mniej więcej dziesięć tysięcy żołnierzy amerykańskich pozostało w Polsce. I uzyskanie takiego zapewnienia na poziomie prezydenckim byłoby rzeczywistym uzyskiem wizyty Karola Nawrockiego u Donalda Trumpa. Oczywiście można mówić, że obecny minister spraw zagranicznych i w jakiś sposób rywal Karola Nawrockiego, jeśli chodzi o prowadzenie polityki zagranicznej, ma swój ważny wkład w to, w tę obecność Amerykanów w Polsce, bo to on był pierwszym ministrem obrony, pierwszym ministrem spraw zagranicznych, który zabiegał o tę, o tę obecność i w dwa tysiące ósmym roku jako szef M S Z-u podpisał, podpisał Pierwsze porozumienie o obecności Amerykanów w Polsce, o pierwszej bazie amerykańskiej w Polsce, która to urzeczywistniła się dopiero rok temu, w dwa tysiące dwudziestym czwartym otwarto bazę w Redzikowie. I pytanie, czy Karol Nawrocki ma świadomość tego, jak ważna jest ta merytoryczna część jego wizyty, ten program. Oczywiście, by mieć kartę przetargową, polski rząd przygotowuje także no właśnie taką listę argumentów. Wizytę Nawrockiego w, u Donalda Trumpa poprzedziła wizyta wiceministra obrony, który pana, pana Pawła Bejdy, który przygotował taką listę ofert mogących być zachętą dla Amerykanów. Bo co się wydarzyło? No, w ostatnich latach Polska dokonała wielkich zakupów amerykańskiego sprzętu wojskowego. Mowa jest o tym, że polscy podatnicy zostawili w amerykańskich kieszeniach pięćdziesiąt dwa miliardy amerykańskich dolarów. Przyczynia się do zmniejszenia bezrobocia w amerykańskich firmach i wzrostu kapitału na amerykańskich firm zbrojeniowych. Tyle, że za przez osiem lat rządów PiSu minister Błaszczak kupował, jak to mówi się, spółki, czyli wchodził do sklepu i brał co było i wystawiał rachunki polskiemu obywatelowi, polskiemu podatnikowi do spłacania. Natomiast duża część tego sprzętu była zakupiona bez logistyki, bez szkoleń i dziś rząd doprecyz-, doprecyzowywuje właśnie szkolenia do tych Black Hawków, do Abramsów, naprawy tego sprzętu, dokupowanie amunicji do niego i to cały czas jest oferta, która może być atrakcyjna dla Amerykanów, no bo Amerykanie, wiadomo, i Donald Trump są merkantylni i potrafią liczyć każdy cent. Ale to nie jest jedyne, z czym jedzie Karol Nawrocki, co ma w swoim, w swojej ofercie dla amerykańskiego prezydenta, ponieważ na stole tą kartą przetargową ma być także kwestia gazu, bo Polska jest L N G, gazu skroplonego ziemnego, bo Polska jest największym odbiorcą amerykańskiego bazu, gazu w tej części Europy i Orlen stara się o zakup części udziałów w amerykańskich terminalach. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, taka gospodarcza, którą również Polska ma do zaoferowania, no, dotyczy elektrowni jądrowych. To jest rzecz, która bardzo interesuje prezydenta, czemu dał wyraz w, podczas Rady Gabinetowej zorganizowanej dwudziestego siódmego sierpnia, ponieważ jednym z głównych tematów właśnie była energia jądrowa. Amerykanie są zainteresowani, oprócz kontraktów już podpisanych, budową małych reaktorów jądrowych w Polsce, więc to również może być karta przetargowa w tych rozmowach, jak słyszę w ministerstwach, bo zarówno rozmawiam w Ministerstwie Energii, rozmawiam w Ministerstwie Obrony i w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, z czym Karol Nawrocki jedzie do Stanów Zjednoczonych, oprócz ewidentnej chęci pokazania, że jest tym partnerem Karola Nawrockiego. I oczywiście teraz pytanie jest takie, czy ważniejszy będzie ten uzysk wizerunkowy, to, że Nawrocki dostaje miejscówkę Blair House, no niemal jak Putin, zaproszenie do prezydenckiej bestii i czerwony dywan. To, że Trump spotyka się z nim jeden na jeden, czyli niemalże jak równy z równym. Czy to będzie ważniejsze, to, to nadanie takiej wagi przez amerykańskiego prezydenta tej polskiej wizycie, czy, i czy tym się zadowoli Karol Nawrocki, czy jednak okaże się strategiem i człowiekiem, który jest w stanie negocjować ważne sprawy dla interesu polskiego. Oczywiście pozostaje jeszcze kwestia MAGA, czyli tego ruchu, który stoi za Donaldem Trumpem, a którego, który głosi konieczność jakby rozbicia, rozmontowania Unii Europejskiej. Czy Karol Nawrocki ulegnie tym argumentom, czy też będzie twardo stał jak dotychczasowi przedstawiciele Polski reprezentujący ją w rozmowach z Stanami Zjednoczonymi, że Polska potrzebuje i matki, i ojca, i Stanów Zjednoczonych, i Unii Europejskiej. I tutaj nie ma miejsca na żadne negocjacje. Tak więc ta wizyta, oprócz ewidentnego uzysku wizerunkowego dla Karola Nawrockiego, który ma też zatrzeć to złe wrażenie po nieobecności Nawrockiego w spotkaniu Zełenski, Trump, europejscy przywódcy, pokazanie, że o proszę bardzo, tu rzeczywiście żeśmy bardzo wiele ugrali. Ona też stworzy nowe standardy na najbliższe dwa lata, bo tyle trwa jeszcze kadencja, dwa i pół roku do dwa tysiące dwudziestego siódmego, relacji z obecnym rządem, czyli relacji Pałac Prezydencki, Pałac, Mały Pałac, czyli rząd w prowadzeniu polityki zagranicznej. Polityki zagranicznej, która decyduje o bezpieczeństwie Polski, między innymi w Atmosferze wojny, która się toczy za naszą granicą i naprawdę poważnych ruchów tektonicznych w polityce międzynarodowej. Tak więc czekając na tę wizytę, trzeba trzymać rękę na pulsie, oglądać, słuchać, nadstawiać ucha, do czego Państwa zapraszam i czemu Państwu służę, prosząc o subskrypcję i lajkowanie, a także komentowanie mojego kanału, abyśmy mogli wspólnie zaglądać za kulisy polityki. Następny odcinek już wkrótce, na co dziś już teraz Państwa zapraszam.